Dzień dobry Państwu. Głośno było w ubiegłym tygodniu o Jeleniej Górze w mediach ogólnopolskich. No, można powiedzieć, nie takiej jednak reklamy byśmy oczekiwali. Awantura o hulajnogę to jest ta sprawa, która obiegła wszystkie ogólnopolskie media. Wrzawa y, zrobiła się ogromna po policyjnej interwencji w autobusie M Z K w Jeleniej Górze. I sprawa ta również dobrze pokazuje, jak y, trzeba bardzo uważać z wydawaniem y, swoich osądów, ponieważ no, media społecznościowe no, nie mają takich możliwości, ażeby badać sprawę od początku do końca. I tutaj także mieliśmy do czynienia właśnie z takim przypadkiem, kiedy pierwsze ujawnione nagranie y, z autobusu nie w pełni oddawało przebieg całej sytuacji i istotę konfliktu. Także dla tych, co już wiedzą i chcą sobie y, przypomnieć wszystko i wszystkie niuanse tej sprawy oraz dla tych, którzy jakby nie wgłębiali się y, w tę sprawę, to jest ten tekst. Zapraszam Państwa do lektury. Znajdą go Państwo oczywiście w najnowszym wydaniu Nowin Jeleniogórskich. Sprawa szkoły w Sosnówce również przewinęła się w mediach ogólnopolskich. Tutaj był strajk okupacyjny rodziców oraz nauczycieli. Na całe szczęście udało się zażegnać ten konflikt. Tutaj dużą rozwagą okazał się pan wójt. W sukurs rodzicom przyjechał również pan kurator oświaty. No, finał tej historii jest taki, że w poniedziałek siódmego września dzieciaki poszły na zajęcia do tej szkoły. Marcin Bustowski idzie na wojnę z wodnikiem. To jest kolejna publikacja, której lekturę polecam Państwu. Pan Marcin Bustowski znany jest ze swojej bezkompromisowej postawy i walki o zdrową żywność. Tutaj pewne oskarżenia poszły w kierunku jeleniogórskiego wodnika i jakości wody, tej, którą no, my mamy w kranach. Wodnik całkowicie zaprzecza tym doniesieniom, jakoby ta woda jest złej jakości i zapowiada, że sprawę skieruje do sądu. A jakimi argumentami posługiwały się obydwie strony, o tym przeczytają Państwo w Nowinach Jeleniogórskich. Wysoka kara za rozbiórkę zabytkowego budynku to kolejna publikacja. W Szklarskiej Porębie to wszystko rzecz się działa i tutaj ta społeczność jest bardzo wyczulona na sprawy związane z niszczeniem zabytkowych infrastruktury turystycznej.
Ranking zamożności gmin. W tym rankingu tutaj właściwie niewiele nowego. Karpacz, jedną z, z najbogatszych gmin w Polsce, osuwa się w rankingu Bogatynia, ale to też nas, nas nie dziwi, ponieważ tam no, nie dzieje się najlepiej w tej gminie, a no, Gryfów z kolei bied, klepie biedę. Parę wniosków można z tego rankingu wysnuć, między innymi taki, że pogłębiają się różnice pomiędzy tymi najbogatszymi gminami w Polsce i najbiedniejszymi. Teatry i Filharmonii wreszcie zagrają na żywo. Taką obietnicę również znajdą Państwo w Nowinach Jeleniogórskich i to faktycznie jest ten moment, który, na który chyba wszyscy czekamy. W nowinach sportowych koszykówka pod Śnieżką, czyli w Karpaczu uformowała się sekcja klubowa koszykówki mężczyzn i ten zespół będzie startować w rozgrywkach trzeciej ligi. W nowinach znajdą Państwo również nowiny historyczne z takim ciekawym tytułem jak Kość słoniowa z Karkonoszy. Znajdą Państwo sylwetki trzynastu kandydatów do Nagrody Wytrycha dwa tysiące dwudziestego, a w nowinach ogrodowych kiedy i jak dzielić irysy. Tyle w tym tygodniu. Serdecznie zapraszam Państwa do lektury nowin jeleniogórskich.